Ubieram się do pracy, moi drodzy. Jestem już spóźniony. Jest szósta, a ja muszę dojść do samochodu. Oj. No cóż, będę szybciej szedł albo będziemy szybciej pracować. <laughs> Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać. Tym razem Amazon cały tydzień. Dnióweczki. Zaskoczeni? Ja również jestem zaskoczony. <laughs> Także dnióweczki. Zaskoczenie jest tym większe, że mam ucznia. Drugiego. Tym razem młodszego. Nie pamiętam, który Wojtek. O, ma Wojtek na imię, nie pamiętam, który on jest rocznik. Chyba dziewięćdziesiąty czwarty czy dziewięćdziesiąty szósty? Nie pamiętam. Także dobra, jestem spakowany. Lecimy do auta. Czekamy, aż się troszkę przejaśni na zewnątrz. I zaczynamy naukę. trzynastego grudzień, środa. Także już uczymy się trzy dni. Ale szczerze, nie ma co uczyć. Wojtek jest kumaty gość, a ja tylko mu mówię, jak się coś dzieje, co może zrobić, żeby to poprawić. Kurde. Jeszcze ostatnie tutaj, wiecie co? Szlify, śmieci tutaj. Gdzie jest zapalniczka? Ja pierniczę. Widzimy się w aucie. Tu na Neumarku, na rozpinkę. I tak jak mówiłem, nie... Jesteśmy na Amazonie w Gattendorfie. W zasadzie wyjeżdżamy z Amazonu Gattendorf, bo moi drodzy, sytuacja wygląda w ten sposób, że w tamtym tygodniu robiłem nocki, przepinka Regio, w tym tygodniu Amazon trzy razy dziennie. Jeździ ze mną Wojciech. To jest Wojciech. Wojciech jest z Podlaskiego. Który ty jesteś rocznik?
dziewięć sześć.
Rocznik dziewięć sześć. Także młody chłopak daje radę. Jeździ pięć tygodni w sumie. To jest jego piąty tydzień, z czego cztery tygodnie na naczepach. A to jest trzeci dzień na osi skrętnej i muszę powiedzieć, że jest bardzo dobrze. Nie mam zastrzeżeń, wszystko jest do doszlifowania, taki nieoszlifowany diament, wiecie o co chodzi. Ale daje radę, spoko. Chce to robić i robi to w miarę okej. Jak na pierwsze dni to aż ho ho, aż świat jakbym siebie widział. <laughs> I co? I wypisujemy papiery, która jest ósma siedemnaście. Podpisujemy się tutaj wyjazdówkę z Amazona i spadamy na Neumark. Na Neumarku rozpinamy i braliśmy puste kontenery do tej pory na Neumarku, ale z racji tego, że zbliżają się święta i jest dużo kontenerów potrzebne, będziemy zabierać kontenery z Trojen, wiecie skąd, z Goldbecka tam stoją B D F-y, kontenery w sensie D H L-owskie i stamtąd będziemy je przywozić do Amazona. Także jedziemy na Neumark, zrzucamy dwa pełne, wyjeżdżamy, jedziemy do Trojen, ładujemy sobie dwa puste, przyjeżdżamy do Gattendorfu. Gattendorf jest na autostradzie dziewięćdziesiąt trzy, jakieś osiemdziesiąt kilometrów od Neumarku.
Także nie ma dużo tego, tylko że jest jeżdżenia. Wiecie co, trzy strzały takie zrobić. Tyle, że pierwszy strzał zaczynamy po nocce, którą robi Piotruś, bo Piotruś teraz robi, wiecie, który Piotruś? Wiecie. On robi teraz tą robotę, którą ja robiłem tydzień temu i on nam przywozi dwa puste kontenery rano i my te kontenery już mamy załadowane, nie musimy jechać na Neumark, a wieczorem też pełne zostawiamy jemu, on je odwozi do Neumarku, żeby, wiecie, auto nie robiło kółka i żeby on się wyrobił ze swoją robotą, a my żebyśmy mieli też wcześniej wolne. Uff, chyba wszystko powiedziałem, <laughs> także bierzemy się za robotę. Jak widzicie, brama się otwiera. Yy, papiery już są podpisane, Wojtek jeszcze tutaj wypisuje numery kontenerów i plomby. I jedziemy. Zobaczymy, co tu się będzie dziać. Tu na Neumarku, na rozpinkę. I tak jak mówiłem, nie zabieramy stąd nic. Zaczynamy w Optrze, tak jakbyśmy tu zaczynali, tylko że firma, wiecie, musi wprowadzić takie roszady, że po prostu jest potrzebne więcej kontenerów, a tutaj nie mają może aż tyle, albo jak mają tyle, to potrzebują może jeszcze więcej. Dlatego zaczynamy normalnie tutaj turę na Optrze, odbijamy, że jesteśmy na Neumarku, a kontenery sobie zabieramy strojem, nie? Także czekamy sobie, ile już czekamy? Dwie minutki? Jak dwie minutki, to dzwoń. Pojedziemy przez Reichenbach, zobaczymy, czy jest myjnia czynna i czy nie ma kolejki. Bo jak jest czynna i nie ma kolejki, a my mamy zapas czasu, to stwierdziłem, że pasuje umyć ten samochód, bo o pomstę do nieba woła. Zobacz, jak to wygląda. Teraz jest przepłukany deszczem, ale no w środku to wam nawet nie pokazuję, bo to auto jest niesprzątane i sprzątane przeze mnie nie będzie. No jest ubebrany bardzo. Nie pamięta chyba wody ten samochód, a jesteśmy bez kontenerów, to wiecie. Warto umyć, nie? No zobacz, przyczepa. To wszystko jest, patrz. Wszystko jest ubebrane. Z tyłu. I tak pewnie będzie ubebrane, ale dobrze, żeby było trochę czyste, chociaż chwilkę. Tak będzie lepiej. Pokażę wam, jak wyjedziemy jeszcze z myjni, jak będzie wyglądać. Warto było poczekać. Troszkęśmy się z czasu wypukali, ale... Ale warto było czekać. Ładnie jest. W środku jest syf, ale na zewnątrz jest czyste. No tego się nie da domyć bez specyfików jakichś chyba wybitnych. Także zawijamy się i lecimy. Stąd. W środku to wygląda następująco. Powiem szczerze, bez szału, odkąd wziąłem to auto, nie zdjąłem butów. Także dzięki za współczucie. I od razu Wojtek zobaczy drogi, jak można sobie pokombinować. Może się mu kiedyś przyda. Jak ktoś ogląda, to na pewno wie, jak ktoś nie ogląda, to nie wie, więc mówię, jedziemy przez Reichenbach, landóweczką, kierunek Plauen i wyjedziemy na rondzie przy Trojen. Wiadomo.
Numery kontenerów dostałem od firmy, które mamy pobrać i mamy tak. Jeden tutaj, ten co widać, drugi stoi tam, więc zabierzemy je najpierw, bo tu przeszkadzają, więc je sobie zabierzemy. Jeden na przyczepę, odepniemy ją, pojedziemy po drugi, przyjedziemy, zepniemy się i przy okazji Wojtas nauczy się spinania i rozpinania, chociaż już to robił, ale było ciemno. <laughs> Nie no, żartuję. Nie było ciemno, ale trzeba też to ćwiczyć. Oj, tak idzie cofanie, moi drodzy. Rzekłbym, że idzie cofanie. Bardzo dobrze idzie cofanie. Zobacz. No jest elegancko. Moim zdaniem nie mam mu nic do zarzucenia. Musi się tylko teraz wyprostować. Wojtek! Koła w lewo i wyprostuj se dyszel. Koła w lewo, wyprostuj dyszel. Do przodu. No widzicie. Dobra? Drobne takie... Drobne takie podpowiedzi jeszcze, wiecie o co chodzi. Nawyki z naczepy, cztery tygodnie tylko, ale jednak to jest całkiem troszkę inna jazda. Może nie troszkę, całkiem inna jazda. <laughs> Dobra, zabieramy to i, i już. Jak widzicie, jest ok, nie? Zobacz, jak pięknie wchodzi. Pięknie Zosia się instaluje nam tutaj, tak jest. Już prostuj. Prostuj, prostuj, cofaj, prostuj. Brawo, dawaj, dawaj, brawo. Dobra, w prawo koła wyprostuj sobie do przodu i... Całkiem w prawo i wyprostuj do przodu. Nawyki z naczepy. Dobra! I do tyłu wjeżdżaj. <laughs> Tylko że ne... tu wystarczy odrobinkę tylko podjechać, żeby wyprostować. Rolki są wysoko, ale to, to nic. Idziemy. Wjechane, więc teraz rozpinamy. Rozpinamy najpierw. Czy najpierw bierzemy kontener? Najpierw bierzemy kontener, tak jest, robię cię w balona. Rozepnij żółty przewód, kolego. Młody jeszcze, dużo energii, zakręcony. Opuszczamy troszkę na dół, bo nie wyciągniemy grzybków do góry. Na dół. Na dół, bo grzybki trzeba dać do góry. Tak jest. Stres, kamera, wiecie o co chodzi, telewizja. <laughs> Przód jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze opuść trochę. Tył. Przód jest dobrze, tył opuść trochę. Dobra, dobra. I grzybki wszystkie do góry. Ale move it, move it, move it. Move it, move it! Czyli z życiem. Tak jest.
No, ktoś mi zaraz powie, może a czego mu nie pomożesz? Kolego, nie pomogę mu z jednego prostego względu. Że on to będzie robił i tak sam. Rozumiesz? O, i teraz poczekaj, coś ci powiem jeszcze. Rada życia. Przeskoczyłeś przez dyszel.
No.
Pomyśl sobie, jakby ten dyszel był śliski. Wiesz, co kiedyś zrobiłem? Już ci mówię.
No to bym nie skakał.
Tu się trzymałem. Tu chciałem przeskoczyć. Ręka mi się śliznęła. Tylko że to było tu. I byłem cały ubity. Nie przeskakuj. Lepiej przejść tędy, tu sobie normalnie zmieścisz się, nie? I co, składamy nogi? No nie, najpierw kontener do góry, kolego. <laughs> No, spokojnie.
Się coś nie.
Tu jest akurat przejście, tu sobie można śmiało przechodzić. Nie skakajcie przez dyszle. Można sobie narobić krzywdy. Mówię to z autopsji. Jest w górze, składamy nogi. Już starczy. Jest git. Dobra, składaj nogi. Składaj nogi, zaraz ci coś pokażę. Bo tu Wojtkowi, widzicie, nie weszło. Grzybek mu nie weszedł. Ale to nic. Albo może czekaj, żeby się co nie stało. <laughs> Dobra, złóż nogi. Tylko uważaj tam na ręce, jak wkładasz. Z drugiej strony też nie weszło. To nic. W tym momencie można albo delikatnie ruszyć autem, albo po prostu jesteśmy troszkę z górki, więc rozepniemy sobie przyczepę. Rozepnij, Wojtek, przyczepę. Całkiem. Odepnij wszystkie przewody. Tak jest. Odepniemy wszystkie przewody. Odpinamy parami. Górne do górnych, dolne do dolnych, żeby się potem nie po... Yy, nie robić potem, wiesz co. Tu. Nie było, żeby nie było bałaganu z przewodami. Mocno. Tak jest. Dobra, i teraz rozpinamy tutaj. Nie idzie? Idzie. Dobrze jest. I teraz chodź. Wciśnij czarny i połóż rękę na czerwonym, żeby go wyciągnąć do góry, ale nie od razu. Niech trochę pojedzie do tyłu na ta przyczepa. Naciśnij czarny i zostaw. Niech jedzie do tyłu. Ona pojedzie. Niech jedzie, niech jedzie, niech jedzie, niech jedzie, niech jedzie. Niech jedzie jeszcze tyle. Niech się rozpędzi, niech się rozpędzi. Teraz, czerwony. Nie wskoczy. Co za czad! Jeszcze raz. Niech się rozpędzi. Teraz już się nie rozpędzi. Dobra, trudno, jak podepniemy, to go podepniemy. Nie wskoczył. Niestety. Życie. Czasami tak bywa. Szarpniemy autem i będzie wszystko dobrze. Składamy nogi. Wszystkie po kolei. A widzicie, chciałem, żeby było dobrze, a tu za małe prędkości kontener rozwinął. <laughs> Zresztą on jest pusty. To zaraz spróbuję z nim zrobić tutaj jedną rzecz. Tylko idę po rękawice.
Wojtek sobie tam składa pięknie wszystko. Wszystko sobie Wojciech złoży, a ja spróbuję nim pobujać. Nic by to nie dało. Jak podepniemy, to nam to wszystko wskoczy. Tutaj Wojciech, jak to robisz i jest w górze, uważaj na głowę i uważaj na ręce, bo to jednak nie jest zgodne z B H P, co teraz mówię i co teraz robię. Ale myślałem, że to wskoczy. Niestety nie wskoczyło, wskoczy później. Dobra. Teraz co robimy? Zaczep od razu do góry odblokuj. I dawaj pod drugi kontener jedziemy. To w dół, no, no, no. Weźmiemy od razu grzybki w dół. Co by było gotowe. Wojtek! Tędy! Ja się przejdę, Wojtek pojedzie. A, czy nie udała mi się sztuczka? Myślałem, że mi się uda ta sztuczka. Można było od razu, wiecie co? Generalnie od razu autem można było szarpnąć. Ale jest troszkę z górki. Myślałem, że ten kontener nabierze prędkości i wskoczy, a... A nie wskoczył. Ale to nic. Jak zabierzemy drugi i zepniemy się, to nam wskoczy, wiadomo. Mamy zapięty. Także jedziemy z powrotem po tą puszkę, co jest na przyczepie. To Wojtkowi tłumaczyłem, że jak jest krzywo dyszel, a nam się skręcił dyszel, więc nie będę mu na złość prostował, bo to nie jest problem wyprostować dyszel, bo wystarczy go po prostu pociągnąć, prostowany jest. Ale żeby mu zrobić na złość, żeby nabrał takiego, wiecie, oglądu sytuacji, cofamy po prostu, wiecie jak cofamy? Oś w oś, żeby szła. Koło w koło po prostu. Celujemy koło w koło, a nie kontener w kontener. I się spnie, i się spnie. Oczywiście, że się spnie. Widzicie, o czym mówię? Koła nie są prosto, tylko są na mnie skierowane. A, jeszcze mu wypoziomowałem. To jest za dużo, wiecie o co chodzi. Nie masz takiego, że robisz to wszystko mechanicznie, to jak zostanie, tak się jedzie. Ja też nie, nie o wszystkim myślę, bo to wiesz jak jest. No, zajechał sobie dosyć to szeroko. <laughs> Ale spokojnie. Szeroko, ale to nic. Wszystko idzie wyprostować. Odsłonię mu oś, żeby widział, jak skręcone są koła i celujemy. Proszę. Nie ma lusterek w tym samochodzie? Koło w koło, kolego. Koło w koło. Tylne koło w aucie ma ci iść równo względem do tego koła. Do tego koła prosto ma być. I cofamy. Daj w pra... do koła, prosto do koła, dawaj. Dawaj. Będziesz słyszał, chłopie. Przód, tył, poszarp.
Jeszcze poszarp, bo to wskoczył tylko kontener. Przód, tył. Do przodu. Dobra. Jak na nauce jazdy, przód, tył. W międzyczasie co się stało? Wskoczył nam kontener, dostał szarpnięcia i wskoczył. Wojtek teraz założy rękawice i ten kontener skręci, ale najpierw podłączy przewody. Wojtek, podłączamy przewody wszystkie. Zapiął się czy nie?
Nie.
Jak nie?
No.
Zapiął się, no chłopie. Zapięty, to musi być tu, żeby był odpięty. Dobra, spinamy. Jak zepniesz, tak będzie. Na, na szkole, na nauce jazdy to jakoś y, tłumaczą, który najpierw, który drugi.
Tam dwa w jednym było. Jedno.
Dwa, to dwa w jednym tu nie ma. Nie trzymamy za przewód, tylko za klamkę. Odepnij. Załóż to, jedno w drugie. Powoli, spokojnie. I cyk. Takim ruchem wiesz. Chlap. No. Próbujemy. Poczekaj. Trzymaj kamerkę, pokaż stary, zobaczy. Trzymaj kamerkę. Pokaż ludziom. Dobra, stary nie ma rękawic. Zakładasz tutaj sobie, wkładasz od spodu, żeby się, wiesz, ten wszedł, tamta część pod tą część. Potem narzucasz sobie tą tu, przyciskasz lewą ręką i w dół. I tyle.
Tylko tak wygląda prosto.
To tak wygląda tylko prosto, tak. Stary umi. <laughs> Reszta, dużo dziurek, więc sprawdzamy, gdzie to jest. Tutaj cyk. I chlast. Dobrze. Teraz wygodniej by ci było najpierw żółty. Więcej miejsca na manewry ręką. To będzie długi odcinek. Cyk. I... Widziałeś? Jak stary umi? Gdzie położyłeś? Dobrze. Troszkę syczy, ale to nie przeszkadza. To się wszystko uszczelni się. <laughs> Samo się uszczelni. Dobra, skręcamy resztę kontenera, bo już tam wskoczyło. Niespodzianka! I jedziemy na Amazon Gattendorf, moi drodzy. A ty, chłopie, nie złożył, nie skręciłeś żadnego, tak? No to skręcamy cały kontener. Dobra, nie tłumacz się. <laughs> Nie tłumacz się. To nie szkoła. Powiedzieć mu teraz, czy jak skręci? Jak skręci, to mu powiem. Dobra, skręcaj, skręcaj. Skręcaj, jest okej, to nie o to chodzi. Skręcaj. Trochę błoto naniesiemy do samochodu, umyty. Ale zobacz. Umyty, całkiem inne auto. Całkiem inne auto. Tak jak jest taki uwalony ten samochód, to jest koszmar. Jest po prostu koszmar.
Także tu się uczymy wszystkiego, moi drodzy, no bo nie ma co ukrywać, Wojtek przyszedł tutaj od zera, z wiedzą zerową, jeśli chodzi o obsługę przyczepy i B D F-ów, więc uczymy się, to nie jest wstyd. Wszyscy się kiedyś uczyli i wszyscy, każdy się kiedyś będzie uczył. Nie wszyscy, każdy się kiedyś będzie uczył, a wszyscy się kiedyś uczyliśmy. Tak jest. I teraz tak, mógłbym się nad Wojtkiem znęcać, bo Wojtek o tym na pewno nie pomyślał, chyba że pomyśli jeszcze. A, pomyślał, ale nie wiem, czy to zrobi. Ale tu jest niezabezpieczona noga. Nie jest opuszczony. Dokładnie. I jeszcze jedna rzecz, mianowicie byś poszedł do samochodu, byś wrócił, a tak to możesz wcisnąć czerwony, jak już jesteśmy tutaj. Musisz spuścić ręczny z przednich, z tylnych kół. Tak, bo to jest na tylne koła. Na odwrót jest. Czerwony jest na tylne koła, czarny jest na przednie koła ręczny. I co? I lecimy. Tu jest wszystko git. Posprawdzane, posprawdzane. Jedziemy na Amazona. Pokażę wam jeszcze może przez chwilę, co tam na Amazonie słychać. Będzie dobrze. Lecimy. Ach, lubię być nauczycielem. <laughs> Zjeżdżamy sobie, moi drodzy, z autostrady A siedemdziesiąt dwa na A dziewięćdziesiąt trzy. I tam zjazdem numer dwa zjeżdżamy na Gattendorf, na Amazona. Dokładnie to. I już widać naszego Amazonka, ale jak pamiętam, to byliście ze mną już tutaj na tym Amazonie. Także cóż. Cały tydzień jedno i to samo, trzy razy dziennie. Jesteśmy tutaj aktualnie drugi raz, więc jeszcze jedna turka przed nami. I tak to właśnie wygląda. Nie ma samochodów. Ktoś tu cofa pod rampę, ktoś tam sobie jedzie. Zobacz, ile niemieckiego. Nie niemieckiego, niebieskiego, tak jest. No i żółte D H L-ki stoją. <laughs> Amazon, Amazon. Także Wojtas będzie cofał, a ja wam pokażę, jak mu to idzie, to cofanie. Zobacz, jak pięknie. Zobacz. Fachowo, moi drodzy. Ja yy, nie mam się do czego przyczepić. Poza tym cofał już tutaj. A, nie zgadza się. Czyli jednak nie zrobimy tak. Zapraszam was za tydzień, bo już dzisiaj chyba długi ten odcineczek będzie, bardzo długi. Może nie. Pomyślę. <laughs> Widzimy się za tydzień, moi drodzy, standardowo w sobotę o godzinie siedemnastej. Trzymajcie się. Na razie.